Dzień dobry, nazywam się Kamil Grochowski. Zapraszam na 32 odcinek Kulis KP Piła.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Mistrz Polski.
Tak, mistrz Polski, pokażmy, jaka koszuleczka, pokażmy tutaj. Mistrz Polski na stulecie, w pełni popieramy, nasz patronacki.
Oczywiście.
Przyszły mistrz Polski.
A tutaj przyszły ten, tak?
Przyszły mistrz Polski.
Ten, chociaż możemy pokazać, kolega Marek jest też miłośnikiem amfutbolu. Kto tam mistrzem Polski w amfutbolu w tym roku?
A, stawiam na Wisłę.
Tak? A nasi na Mistrzostwach Świata, nie? Też dobrze zagrali.
Oczywiście.
Rozstawiamy, rozstawiamy, panowie.
Dzisiaj Am Football Cup w Warszawie, także walczymy. Za chwilę będzie następny mecz. Pierwszy z Tanzanią wygrany 6-2.
Jasne, tutaj.
I my też idziemy po 3 punkty.
I my też po 3 punkty rozstawiamy. Małe problemy logistyczne, ale jeszcze 15 minut do meczu, koledzy dadzą radę. Proszę, praca, współpraca drużynowa jest najważniejsza w każdej dziedzinie. Odpowiedni ludzie na odpowiednim miejscu, zawodowcy, flagi stoją. Jesteśmy przed meczem w Pile, KP Piła kontra RadwanLubasz, z nami trener drużyny Edi Andradina. Edi, trochę chyba bólu głowy przed tym meczem dzisiaj było, bo co prawda mamy ostatnio super passę, mecze wygrywamy jeden za drugim, ale rozpadł się środek pola. Filip Laskowski kontuzja, Paweł Nawrocki kartki. Udało się to jakoś poskładać?
No to teraz się okaże zaraz, nie? <laughs> Nie boję się w ogóle. Mamy swój system, nie boję się umiejętności na pewno. Jest ten piłkarz, który zastąpił, bo zastąpi dzisiaj w środku pola Żarno i tam gra też Radek. To są piłkarze, którzy grają cały czas i znają systemy, który gramy, i znają pomysł, który mamy tutaj. Pewno, że brak Filipi i brak Paweł to są duże straty, ale nie możemy to traktować, wiesz, jakieś, że nie damy rady, ponieważ tutaj chłopaki trenują, pracują i są przygotowani też.
Mhm. Czyli bardzo młody skład mamy, bo właściwie jedynym takim bardziej doświadczonym zawodnikiem jest Radek Wącisz, a reszta chłopacy od 21 lat w dół. Na tej młodzieżowej fantazji pojadą?
Jest, powiedzialni są bardzo, nie? Wiesz, ja, mimo że jestem z Brazylii, nie lubię fantazji żadnej, lubię poważną piłkę i tutaj chłopaki są bardzo powiedzialni, nie? Ale zaraz się okaże. Pewno czeka nam dzisiaj trudny mecz, ale jesteśmy przygotowani.
Mhm. A powiedz jeszcze jedną rzecz, bo teraz tak się terminarz ułożył, że mamy 3 spotkania w 8 dni. Przypomnijmy, że tu nikt nie jest zawodowym piłkarzem, wszyscy pracują jeszcze dodatkowo. To jest duże obciążenie?
Tak, bardzo dużo, ale Tak jak mówiłeś, wspomniałem, mamy tutaj młodą drużynę i ta regeneracja, ona jest lepsza, nie, niż jak masz starszy piłkarz. No i na to lecimy, nie?
Młodzi się regenerują szybciej.
Na to lecimy i to chyba nie będzie trudno tylko dla nas, ale trudno dla wszystkich, nie?
Z nami kapitan drużyny Krystian Januzik, niestety cały czas kontuzjowany, chociaż widzimy, że sytuacja się polepsza. Ortezy brak, ruchomość w dłoni jest. Dobrze się goi, Krystian?
Chyba tak. Wszystko idzie ku dobremu.
Czyli jest szansa, że buty na kołku jeszcze niekoniecznie będą wisiały, tylko nie zapeszamy.
Zobaczymy, zobaczymy.
Krystian, trudny mecz przed nami, ale tak jak się zastanawiałem się nad tą końcówką sezonu, mamy 3 mecze do rozegrania, no i nie ukrywamy, że walczymy o baraże. I tak sobie myślę, że ten mecz jest bardzo ważny. Jeżeli wygramy go, to nawet przy niepowodzeniu gdzieś tam w Jastrowiu i tak prawdopodobnie ze Spartą zagramy o wszystko. Czy też myślisz, że ten mecz jest kluczowy, czy ty masz inne zdanie na ten temat?
Trener to też od początku i dzisiaj tak samo zaznacza, że musimy na siebie patrzeć, nie ma co patrzeć na innych i no dzisiaj musimy po prostu wygrać i na pewno jest kluczowy ten mecz dzisiaj, bo dzisiaj powinno się dużo rozstrzygnąć. Tak samo widzę, że Złotów przegrywa, Budzyń też może jakiś punkt stracić, więc dzisiaj jak wygramy, to naprawdę możemy być przy dobrej pozycji.
Tak, wtedy musimy tylko zaprosić kibiców na ostatni mecz, na mecz o wszystko. A mam jeszcze pytanie, bo graliśmy jesienią w Lubaszu, przegraliśmy tam 2-0. Drużyna bardzo taka mocna fizycznie, my tą walkę fizyczną przegraliśmy, dodatkowo tam no, dość w słabym stanie jest murawa. Czy myślisz, że to, że mamy tutaj większe boisko, lepszą murawę, przed chwilą fajnie zroszoną, pewnie to będą nasze atuty?
Tak, zdecydowanie tak. No na pewno takiej drużynie, która bardziej tutaj gra siłą, jest to wysoki zespół, łatwiej się gra właśnie na mniejszych boiskach, ale tutaj jak ich, że tak powiem, rozrzucimy ich, to powinny mieć dużo problemu.
Mhm. Bardzo młody skład dzisiaj. Właściwie jedyny starszy zawodnik to Radek Wącisz, reszta nasi praktycznie wszystko wychowankowie. Udźwigną ciężar meczu?
Myślę, że tak. To chyba od dawna już takie, że dwóch, trzech i reszta jest młodzież, więc chyba o to chodzi, tak?
No tak, ale zawsze tych dwóch, trzech mieliśmy, dzisiaj mamy tylko jednego.
Dadzą radę, spokojnie.
Dobra, dzięki, Krystian.
Pytanie dla kogo?
Jesteśmy w przerwie meczu KP Piła Radwan Lubasz. Niestety po pierwszej połowie przegrywamy 1-0. Z nami Mikołaj Łosoś, tym razem na trybunach z powodu kontuzji. Miki, taki dość zamknięty mecz. Z jednej strony Radwan bardzo dobrze ustawiony w obronie, ale my jakoś szaleńczo też nie atakujemy. Nie wiem, to na to ma wpływ to, że jest tak gorąco, czy stawka meczu, jak myślisz?
No może nie ani to, ani to, po prostu jakoś tak wszyscy, cała nasza drużyna ospale weszła w ten mecz i skwitowane zostało to stratą bramki niestety przed prawie całym gwizdkiem na przerwę i miejmy nadzieję, że druga połowa już będzie o wiele ciekawszą do oglądania, bo nie ukrywajmy, nie jest to zbyt ciekawe na razie widowisko.
No tak zwane szachy piłkarskie.
No tak.
Taka bramka, która pada dosłownie w ostatniej akcji pierwszej połowy, chyba boli, co?
No tak, no to boli, bo już schodzili się jeszcze bardziej z głową, powiedzmy, w dół przez chwilę do szatni. No ale no nic, trzeba po prostu w szatni swoje trener na pewno powie i chłopacy na bank wyjdą zmotywowani jeszcze bardziej do wygrania tego meczu.
No Radwan nas chyba jakoś bardzo nie zaskoczył. No generalnie takiego meczu się spodziewaliśmy z ich strony, tak?
Tak.
Ale co my mamy zrobić, żeby lepiej zacząć grać?
No na pewno przyspieszyć tą grę, no bo widać, że jednak szybkościowo, fizycznie może jesteśmy troszkę lepszą drużyną, tak mi się wydaje bynajmniej. Tak też to moim zdaniem wygląda z trybun. Tylko jeszcze nie wykorzystujemy swoich atutów na pewno z przodu. I miejmy nadzieję, że w drugiej połowie pokażemy, na co nas stać.
Okej, dzięki Miki.
Dziękuję.
57. minuta, drugą bramkę zdobywają goście.